Juliana Kuleszę, obrońcę reduty Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych, któremu miałem okazję gratulować awansu oficerskiego na Zamku Królewskim. I wszystkich Państwa kombatantów serdecznie pozdrawiam od pana ministra. Szanowne osoby duchowne, wszyscy przedstawiciele władz samorządowych, władz gminy Góra Kalwaria, szanowni Państwo. Może zacznę od takiej anegdotki. Ostatnio tak długo byłem w Górze Kalwarii, chociaż jestem z niedalekiej okolicy, prawie trzydzieści lat temu i to też było związane z dziejami wojska. Z tym, że muszę Państwu tutaj powiedzieć taki, taką, taką może właśnie śmieszną historyjkę, że wówczas byłem dziennikarzem, zajmowałem się historią jednostki wojskowej w Górze Kalwarii, no i słynnym pobytem marszałka Piłsudskiego sto lat temu na Błoniach nad Wisłą. No i mój kolega fotograf sfotografował armaty przed jednostką wojskową i tak wtedy złapany przez tropiącego szpiegów oficera z tej jednostki, wówczas jeszcze nadwiślańskich jednostek wojskowych, trafiłem na dołek policyjny, spędzając tam około godziny. Także proszę się nie niepokoić, godzinę was nie będę niepo- ja tutaj zanudzał swoim wystąpieniem, dlatego że list od pana ministra jest dużo krótszy, zajmie mi czytanie tego listu mniej niż godzinę. Proszę posłuchać uważnie w związku z tym. Do uczestników uroczystości odsłonięcia tablic z nazwami nowych rond w Górze Kalwarii imienia Daniela i Ignacego Lechów oraz Batalionu Pięść Armii Krajowej. Szanowni Państwo, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Wojsko Polskie stoczyło jedną z najważniejszych batalii w dziejach Europy i świata. Nasi bohaterscy przodkowie złamali rosyjski marsz na stolicę Rzeczypospolitej i zwyciężyli w Bitwie Warszawskiej. Sto lat temu, trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, rok po wiktorii nad bolszewicką Rosją, naczelnik państwa Józef Piłsudski na Błoniach pod Górą Kalwarią udekorował odznaczeniami bojowymi artylerzystów konnych ze wszystkich dywizjonów Wojska Polskiego. Dzisiaj kolejne pokolenie Polaków żyjących w wolnej ojczyźnie z inicjatywy mieszkańców Czerska i Góry Kalwarii honoruje innych bohaterów, mieszkańców Czerska Ignacego i Daniela Lechów, peowiaków, uczestników wojny z bolszewikami, żołnierzy września trzydziestego dziewiątego roku. Ułan Ignacy Lech, pseudonim Lew, walczył również pod Tobrukiem i Monte Cassino, gdzie został ranny, a porucznik Daniel Lech, pseudonim Biały, jesienią trzydziestego dziewiątego roku trafił do niewoli sowieckiej i jako jeniec obozu w Starobielsku został zamordowany w Charkowie, będąc jedną z tysięcy ofiar zbrodni katyńskiej. Udział w wojnie dwudziestego roku i wojnie obronnej trzydziestego dziewiątego przypłacił życiem z rąk katów z N K W D. Patronami nowego ronda są także żołnierze Polski Podziemnej, batalionu Pięść Armii Krajowej, jednostki specjalnej stworzonej przed wybuchem Powstania Warszawskiego. W kompanii Zemsta tego baonu służyli trzej bracia Bąkowie z Góry Kalwarii, Bolesław, Leon i Stanisław, kawalerowie Orderu Wojennego Virtuti Militari, najwyższego odznaczenia wojskowego, którego początki sięgają insurekcji kościuszkowskiej.
Dziękuję inicjatorom dzisiejszych upamiętnień za godną naśladowania troskę o pamięć o bohaterach Wojska Polskiego, którzy są wzorami postępowania i służby współczesnych żołnierzy Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom, cześć ich pamięci. Z wyrazami szacunku Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej.
W tej chwili, w tej chwili chciałabym poprosić o zabranie głosu pana Piotra Rytkę, prezesa Towarzystwa Opieki nad Zabytkami Oddział w Czersku. Zapraszam.